Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kursu programowania w języku C plus plus. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować to, od czego nie zaczęliśmy wczoraj, czyli będziemy kontynuować przekazywanie argumentów do funkcji przez wskaźnik i przez referencje. Nie skończyliśmy, a nawet nie zaczęliśmy tego tematu wczoraj, ale zaczniemy go dzisiaj i mam nadzieję, że dzisiaj go skończymy. Także słowem wstępu na początku należy, znaczy nawet chciałbym zrobić przypomnienie, co to są wskaźniki, żeby po prostu było nam łatwiej zrozumieć dzisiejszy temat. Czyli jak pamiętamy, wskaźniki to adres komórki pamięci. Czyli co, co to znaczy? Jeżeli zadeklaruję sobie wskaźnik, ponieważ wskaźniki deklarujemy z gwiazdką, jak pamiętamy. Czyli jeżeli zadeklaruję sobie wskaźnik, to ten wskaźnik musi przekierowywać nas na jakąś zmienną, na adres oczywiście, jakiejś zmiennej komórki pamięci, bo komórki pamięci to są, jak pamiętamy z tam z wcześniejszej lekcji, to są, to jest taki jakby taki pojemnik, gdzie siedzi nasza zmienna i ten pojemnik akurat ma jakąś wartość. Jeżeli zmienna posiada wartość na przykład dziesięć, to jej adres, czyli ten pojemnik, też posiada wartość dziesięć, no bo w tym pojemniku siedzi ta nasza zmienna. Więc napiszemy sobie teraz krótki programik, który mam nadzieję, że utrwali już poznaną wiedzę o wskaźnikach. Ok, napiszmy teraz krótki programik, czyli na początku zadeklaruję sobie zmienną integer i nazwę sobie na przykład a i przypiszę jej wartość na przykład dziesięć. I ok, jeżeli teraz chciałbym wyświetlić tą wartość, no to zapisujemy cout wartość zmiennej a i wpisujemy tutaj wartość a, czyli ją wyświetlamy z endline'em na końcu. Zobaczmy teraz, co się stanie. I widzimy wartość zmiennej a dziesięć, czyli wszystko działa. I jeżeli chciałbym teraz wyświetlić sobie adres tej mojej zmiennej a, czyli komórkę pamięci, w której ona siedzi, ta zmienna, zduplikuję sobie tą linijkę, wciskając kontrol D, zduplikuję sobie tą linijkę i nazwę zmiennej muszę poprzedzić ampersand. Jak pamiętamy, i to już nie wartość, tylko adres zmiennej a. Czyli w pierwszej linijce wyświetlamy, wyświetlamy wartość, a w drugiej linijce wyświetlamy jej adres.
I widzimy wartość zmiennej A dziesięć, adres zmiennej A, jest tutaj jakiś adres, jakaś szufladka, w której siedzi ta nasza zmienna. Ok, zrobię sobie teraz linijkę przerwy, cout endline, tak się robi linijkę przerwy i zadeklaruję sobie teraz mój wskaźnik, który będzie przekierowywał mnie na tą zmienną a. Czyli jeżeli moja zmienna a jest typu integer, to mój wskaźnik też musi być typu integer, czyli zapisujemy int i jak pamiętamy, wskaźniki poprzedzamy gwiazdką, czyli gwiazdka W S K A, tak sobie naz-, nazwałem mój wskaźnik. Nazwa wskaźnika może być dowolna. To się równa ampersand a. Może nie tak zrobimy, będzie, będzie łatwiej zrozumieć taki zapis, czyli deklarujemy wskaźnik, kończymy ją, kończymy teraz deklarację średnikiem i zapisujemy teraz W S K A to się równa ampersand a. Czyli widzimy, mój wskaźnik teraz przekierowywuje mnie na komórkę pamięci, gdzie jest ta nasza zmienna a. Czyli teraz chcę sobie wyświetlić mój wskaźnik. Czyli zapisuję cout wartość wskaźnika i teraz widzimy, jeżeli chcę wyświetlić wartość mojego wskaźnika, muszę poprzedzić tutaj nazwę wskaźnika gwiazdką, czyli tak jak było tutaj. Gwiazdka W S K A i tutaj jeżeli chcę wyświetlić wartość, też musi być gwiazdka W S K A. Endline. Zobaczmy. No i widzimy, wartość wskaźnika równa się dziesięć, czyli widzimy, no przekierowało nas na dobrą zmienną. Jeżeli chcę wyświetlić sobie teraz adres mojego wskaźnika, zduplikuję sobie tą linijkę i zapisuję adres, adres wskaźnika i widzimy W S K A, czyli ten mój wskaźnik, już wskaźnik bez gwiazdki, widzimy, równa się, przekierowywuje mnie na komórkę pamięci, czyli ampersand A. Czyli jeżeli chcę już wyświetlić moją komórkę, czyli mój adres, muszę tą gwiazdkę stąd usunąć, czyli tak jak jest tutaj. Z gwiazdką wyświetlamy wartość, a bez gwiazdki wyświetlamy adres. Zobaczmy, czy tak jest na pewno.
I widzimy, wartość, wartość, znaczy adres wskaźnika pokazało nam, pokazał nam się adres. I zauważmy, że wartość zmiennej a jest równa dziesięć i wartość wskaźnika też jest równa dziesięć. I zmiennej a i wskaźnika ten adres jest taki sam. Ok, przejdźmy teraz do głównej tematyki dzisiejszego odcinka, czyli przekazywanie argumentów do funkcji przez wskaźnik i przez referencję. Na początku zadeklaruję sobie zmienną typu integer i nazwę ją sobie na przykład a. I przypiszę jej wartość na przykład dziesięć. Ok, jeżeli teraz chciałbym wyświetlić sobie zmienną a przed wywołaniem funkcji, którą sobie zaraz stworzymy, czyli zapisuję sobie cout wartość zmiennej a przed funkcją i tutaj zrobimy, zrobimy sobie wyświetlenie zmiennej a i endline na końcu. Ok, uruchomimy program i wartość zmiennej a przed wywołaniem funkcji, którą sobie zaraz stworzymy, no na razie wynosi ta wartość dziesięć. Mm, jeszcze stworzę sobie adres zmiennej a przed funkcją i dopiszę sobie z ampersand i pokaże nam się adres tej naszej zmiennej a. Więc teraz zadeklaruję sobie moją funkcję. Funkcja będzie typu void, czyli nie będzie nic zwracać. Void. Nazwa funkcji niech się nazywa, nazywa po prostu funkcja. Funkcja ze średnikiem. Na razie deklarujemy funkcję. Kopiuję sobie to pod funkcją main. Robię ciało mojej funkcji, usuwam średnik i ciało mojej funkcji buduję. I chciałbym, żeby moja funkcja przyjęła jakąś wartość do siebie. Chciałbym, żeby przyjęła tą moją wartość a. Żeby moja wartość a z funkcji main została przeniesiona do, funk- do funkcji o nazwie funkcja int a. Jak pamiętamy, w ten sposób przekazywaliśmy argumenty do funkcji przez wartość. I w tej funkcji chciałbym sobie zmienić wartość a na na przykład jakąś inną, na przykład trzysta trzydzieści trzy, trzysta trzydzieści trzy.
Ok, i wyświetlę sobie teraz moją wartość cout zmienna a w, już w funkcji. Tu mieliśmy przed funkcją, a tu jest w funkcji, czyli wyświetlenie funkcji wartości zmiennej a, a i endline. Ok, czyli jeżeli tutaj wyświetliłem sobie adres, to tu też chciałbym wyświetlić sobie mój adres, czyli adres, adres zmiennej a w funkcji. Pamiętamy ampersand, czyli teraz wyświetlamy sobie mój adres. Zobaczmy, jak to wygląda. Na razie wyświetliła się funkcja main, ponieważ jeszcze nie mamy w funkcji main wywołania funkcji o nazwie funkcja. Więc zróbmy teraz sobie wywołanie mojej funkcji, czyli wołamy po imieniu, czyli wywoływujemy po imieniu moją funkcję, czyli funkcja z dwoma nawiasami i przekazujemy tutaj moją wartość a, czyli tą wartość a przenosimy do funkcji o nazwie funkcja. Uruchomiliśmy program i widzimy wartość zmiennej a przed funkcją dziesiątka i adres zmiennej a przed funkcją, to jest tu jakiś adres. I zmienna a w funkcji już została ta wartość zmieniona. Zobaczcie, już moja wartość została zmieniona na trzysta trzydzieści trzy. Czyli skopiuję sobie te dwie linijki jeszcze, kontrol C i wyświetlę sobie te dwie linijki po funkcji. Czyli jeżeli moja wartość a została już zmieniona w funkcji, to po wywołaniu funkcji moja zmienna o wartości trzysta trzydzieści trzy już powinna zostać zapisana, no bo jak w funkcji została już zmieniona wartość, to no już, to już została zmieniona. Czyli po funkcji i tu też wyświetlimy sobie po funkcji. Zobaczmy. Wartość zmiennej a po funkcji. Widzimy, znowu jest dziesiątka, czyli jakby moja zmienna nie została zmieniona, tylko funkcji. Stworzę sobie tutaj cout i endline, żeby to było lepiej widoczne.
No i tutaj też jeszcze cout endline, czyli widzimy, tutaj mamy, tutaj mamy przed funkcją, tutaj mamy w funkcji, a tu mamy po funkcji. Czyli widzimy, tutaj mamy dziesiątka i jest tu jakiś adres. Tu mamy zmienna a w funkcji trzy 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 i adres funkcji. Widzimy, te adresy nie są sobie równe. Zobaczcie, końcówka tego adresu przed funkcją to jest jeden C, a funkcji już F zero. Tak jest u mnie, u was będzie na pewno inaczej. Czyli jakby można byłoby powiedzieć, że w funkcji o nazwie funkcja moja zmienna a stworzyła sobie tak jak taką kopię. Bo widzimy, te adresy nie są sobie równe, czyli jakby w funkcji operowaliśmy już na innej szufladce, na innym adresie operowaliśmy. A co jeśli naprawdę chciałbym wyświet-, chciałbym zmienić moją wartość a? I do tego posłużymy się teraz wskaźnikami. Czyli deklaruję sobie w funkcji gwiazdkę, czyli przekazuję do funkcji wskaźnik. Zobaczcie, przekazuję wskaźnik i tutaj też muszę przekazać mu wskaźnik. Bo jak pamiętamy na początku, wskaźniki to są adresy zmiennych. Czyli jak adresy, to podczas wywołania funkcji muszę wstawić mu również ampersand, czyli przekazuję już nie wartość zmiennej a, tylko już adres. Jeżeli przekażę adres, czyli tą szufladkę do funkcji, to operacje będą wykonywać się właśnie w tej szufladce, czyli na tej zmiennej a. Zobaczmy, czy tak jest na pewno. A, tutaj jeszcze zapomniałem, że jeżeli chodzi o wskaźniki, to również operacje muszą opierać się na wskaźnikach, czyli zapomniałem tutaj dopisać wskaźnik, czyli gwiazdka i a. Zobaczcie. Czyli wartość a przed funkcją, dziesiątka, zmienna a w funkcji. O, tutaj właśnie również zapomniałem, że z gwiazdką wyświetlam, wyświetlamy wartość.
mojej zmiennej, a bez gwiazdki wyświetlamy adres mojej zmiennej a. Zobaczcie teraz. Czyli zmienna a przed funkcją równa się dziesięć, zmienna a w funkcji już zmieniła swoją wartość na trzy trzy trzy, ale zobaczcie, adres jest niby taki sam, ale nie do końca. No bo zobaczcie, że wartość zmiennej a już po funkcji również się zmieniła. Czyli przez wskaźnik również zmieniliśmy, może całkowicie zmieniliśmy wartość mojej funkcji a. Czyli to jest pierwszy sposób przekazywania argumentów, czyli przez wskaźnik, bo przez wskaźnik możemy również zmienić całkowicie wartość mojej, naszych zmiennych, czy jakieś, wykonywać jakieś operacje, które będą wykonywać się na pewno na zmiennej, której chcemy, a nie, że funkcja sobie stworzy jakąś kopię, prawda? Czyli przejdziemy teraz do tworzenia, do, do przekazywania argumentów przez referencje. Usunę sobie teraz te wskaźniki. Zobaczcie, usunę sobie teraz wskaźniki. I jeżeli chcę zmienić sobie wartość przez referencję, no to muszę podczas deklaracji funkcji muszę zapisać ampersand. Ampersand, czyli moja funkcja nie przyjmuje już wskaźnika, tylko od razu przyjmuje już adres. Tutaj już nie muszę zapisywać ampersand, ponieważ tutaj przekazuję, tutaj mówię mu, że chcę, żeby do funkcji o nazwie funkcja została przekazana zmienna a. Czyli przekazuję sobie wartość a, ale moja funkcja przekazuje, moja funkcja pobiera z tej zmiennej a jej wartość, jej, jej adres. Czyli zobaczmy, czy na pewno działa. No i znowu tutaj pomyliłem się, zapomniałem usunąć wskaźnika gwiazdki. Teraz powinno na pewno działać. I zobaczcie, wartość zmiennej a przed funkcją dziesiątka. Zobaczcie, adres jest wszędzie taki sam. Czyli zmienna a funkcji już zmieniła wartość na trzy trzy trzy, trzysta trzydzieści trzy funkcji i wartość zmiennej po funkcji też jest trzysta trzydzieści trzy, czyli wszędzie operowaliśmy na tej samej zmiennej, na tej samej komórce pamięci, na tej, czyli w tej samej szufladce operowaliśmy i zmienialiśmy jej wartość. Czyli Sposobem przez przekazywanie argumentów przez referencję do funkcji o nazwie funkcja przekazujemy jej adres, szufladkę i operacje odbywają się na tej samej szufladce, czyli mamy pewność, że chodzi nam i chodzi nam o tą samą zmienną i o ten sam adres. Ok, dzięki Ci za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się spodobał i zostaniesz ze mną na dłużej. Także zapraszam Cię do następnego odcinka, który będzie już jutro. Zachęcam do polubienia tego materiału i subskrypcji. Także do zobaczenia.